Sam Bóg nie mógłby zatopić tego statku. To oświadczenie, jak podaje amerykańskie Archiwum Narodowe, zostało złożone przez pracownika White Star Line podczas premiery Titanica, która miała miejsce 31 maja 1911 roku. Choć nie możemy cofnąć się w czasie i bezpośrednio zweryfikować tej wypowiedzi, to fakt, że została ona odnotowana w jednym z najważniejszych archiwów na świecie, sprawia, że możemy uznać ją za wiarygodne świadectwo tamtych wydarzeń. I to właśnie na tle tej historii chciałbym się z Tobą podzielić refleksją. Oglądaj dalej i poznaj tę historię. Ja nazywam się Paweł Marchlewski i witam Cię na kanale Apostolatu Najświętszego Serca. 10 kwietnia 1912 roku brytyjski statek Titanic, największy i najnowocześniejszy liniowiec, wypłynął z Southampton w swoją pierwszą, niestety tragiczną podróż. Był symbolem technologicznego postępu, zbudowany z myślą o elegancji i niezawodności, miał się stać prawdziwym, cudownym dziełem inżynierii. Titanic był pełen luksusu, od wspaniałych orientalnych dywanów po kryształowe żyrandole. Z całym tym przepychem zbudowano go z przeświadczeniem, że nic nie będzie w stanie go zniszczyć. Właściciele statku byli tak pewni jego niezniszczalności, że zlekceważyli wcześniejsze plany, które zakładały, iż statek będzie miał 64 łodzie ratunkowe. Ostatecznie Titanic miał tylko 20 łodzi ratunkowych, co spełniało minimalne wymagania w ówczesnych przepisach. Jednak 20 łodzi ratunkowych nie wystarczyło, by uratować 2228 pasażerów i członków załogi na pokładzie. W wyniku tragicznego zdarzenia z górą lodową u wybrzeży Nowej Fundlandii zginęło ponad 1500 osób. W całym tym tragicznym zdarzeniu ujawnia się pewna ironia. Titanic, okrzyknięty niezatapialnym, w rzeczywistości uległ zniszczeniu. To, co miało być symbolem potęgi ludzkiej inżynierii, okazało się przykładem pychy i zbytniej pewności siebie. Jednym z najbardziej kontrowersyjnych i pamiętnych momentów w tej historii było oświadczenie wiceprezesa White Star Line, który stwierdził: pokładamy absolutne zaufanie w Titanicu. Uważamy, że statek jest niezatapialny. Takie przekonanie, choć popularne wśród ludzi tamtej epoki, jest przykładem pychy, którą opisuje Pismo Święte. Kto myśli, że stoi, niech uważa, aby nie upadł.
Pycha jest grzechem, który prowadzi do zguby, a człowiek, który wierzy, że nic i nikt nie może go pokonać, naraża się na katastrofę. Titanic, który zatonął podczas swojej pierwszej podróży, stał się przestrogą dla wszystkich, którzy myśleli, że technologią mogą zastąpić wiarę i pokorę. Słowa mają moc, której nie możemy lekceważyć. Święty Jakub pisze: jeśli ktoś uważa, że jest pobożny, a nie powściąga swojego języka, ten oszukuje swoje serce, a jego pobożność jest daremna. Słowa mogą budować, ale mogą także niszczyć. Przekonanie, że statek jest niezniszczalny, jest przykładem wypowiadania słów, które prowadzą do pychy. W przypadku Titanica te słowa zostały wypowiedziane na wyrost, bez pokory wobec praw natury, które pozostają poza ludzką kontrolą. Napisane jest: niech wszyscy, którzy są na ziemi, będą pokorni, bo Bóg stawia się przeciwko pysznym, a pokornym daje łaskę. Przesłanie to jest jasne. Pokora jest drogą, która prowadzi do Bożego błogosławieństwa. Historia Titanica może być dla nas przestrogą, abyśmy nie polegali na własnej sile, ale na zaufaniu do Boga i Jego woli. Bez pokory wobec sił, które nas przewyższają, wkraczamy na drogę, która może zakończyć się katastrofą. W przypadku Titanica pycha, arogancja i nadmierna pewność siebie nie tylko były widoczne w słowach ludzi odpowiedzialnych za jego budowę, ale także w ich decyzjach dotyczących bezpieczeństwa. Nie uczyli się oni na błędach przeszłości, lekceważąc rzeczywistość, która okazała się silniejsza od ludzkich planów. Człowiek jest jak oddech, jego dni są jak cień, który przechodzi. Ta mądrość z Pisma Świętego przypomina nam o tym, jak mała jest nasza moc w obliczu praw Bożych. Chciałbym, abyśmy na koniec tej refleksji spojrzeli na nasze życie. Czy nie zdarza nam się myśleć czasami, że nic nas nie zaskoczy? Czy nie przypisujemy sobie nadmiernej pewności, która może nas prowadzić na manowce? Historia Titanica jest przestrogą, byśmy nie popadali w pychę, ale szukali pokory w naszych słowach i czynach. Zachęcam Cię do refleksji nad tym, jak często w życiu zapominamy o pokorze przed Bogiem i wobec innych ludzi. Słowa mają ogromną moc, dlatego powinniśmy używać ich mądrze i z szacunkiem. Bo z serca wychodzą złe myśli, morderstwa, cudzołóstwa, kradzieże, kłamstwa, zniewagi. Warto dbać o to, by nasze słowa były pełne dobra i miłości, a nie pychy i lekceważenia. Kanał Apostolatu Najświętszego Serca jest narzędziem, które ma służyć do szerzenia kultu Najświętszego Serca Pana Jezusa. Wiem, że niczego nie mogę jednak zrobić sam.
Twoja pomoc może pozwolić nam kontynuować bezpłatną dystrybucję wizerunków Najświętszego Serca Pana Jezusa, tarcz Serca Jezusowego wszystkim naszym rodakom, którzy o to poproszą. Dzięki Twojej darowiźnie będziemy mogli także składać intencje mszy świętych w Paray-le-Monial, miejscu objawień Najświętszego Serca. Twoje wsparcie pozwoli nam kontynuować naszą misję i dzielić się przesłaniem Serca Jezusa z innymi, którzy dziś tak bardzo go potrzebują. Jeśli dzisiejszy odcinek okazał się dla Ciebie cenny, to udostępnij go, aby trafił do jak największej liczby osób. Dziękuję za każdą modlitwę, za każdą darowiznę i za to, że jesteś częścią naszej wspólnoty. A jeśli jesteś tu pierwszy raz, zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać powiadomienia o każdym kolejnym odcinku. Twoje wsparcie i obecność mają ogromne znaczenie. Przypominam także, że w intencji osób, które dołączają do rodziny Najświętszego Serca, odprawiana jest msza święta w każdy piątek. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami.